Hejka, w dzisiejszym odcinku będę nakreować właśnie faktów o mnie, więc zaczynamy. Pierwsze to jest mam na imię Jessica. Lat mam 17, urodziny mam 17 lipca. Mam psa Pekińczyka, ma na imię Pusia. Ma 7 lat. Mój ulubiony kolor to siwy i niebieski. Interesuję się szkicowaniem. Chodzę do trzeciej liceum. Fobię psychologiczno-społeczną. Maturę będę zdawać z biologii, alkohola i biologia. Angielskiego biologia. Moja ulubiona pora roku to lato, zima. Ulubiony zespół to Team X. Będę coś studiować, nie myślę nawet o tym na razie. <clears throat> Ulubiony przedmiot biologia i polski. Serial to Dom z papieru. Ulubiony youtuberka, youtuber to Dominik Rupiński, Szkieletorka, Sara Cwalina i Natalix. Moje hobby to sport. Dyscyplina to cardio, Monika Kułakowska. Moja ulubiona fryzura to kitka i warkocze popierane. Książka o tematyce dramatycznej. Więc to na tyle, do zobaczenia do następnego odcinka.